Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dniu kolejnym i w kolejnym epizodzie Daily Vloga. Dzisiaj przed nami między innymi kontynuacja robienia bigosu, ale to oczywiście nie wszystko. Dzień zapowiada się dość interesująco. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami w dniu dzisiejszym. Życzę Wam miłej zabawy i miłego oglądania. Zaczynamy! Prawie że zgodnie z planem, chociaż z opóźnieniem, Tuesday ruszam na spotkanie. Spotkanie choć przełożone, to jednak dojdzie do skutku. Cieszy mnie to bardzo, bo kilka rzeczy mam tam do ustalenia. Więc jedziemy. I później mam nadzieję, że już będzie sygnał, że mięso jest do odebrania. Bo to teraz mnie wstrzymuje troszeczkę z kontynuacją gotowania. Ale to nie jest też duży problem dla Was. To, że się troszeczkę coś przeciągnie, nie ma wpływu, bo Wy tego opóźnienia nie zauważycie. Wyszedłem właśnie ze spotkania. Eee, nie było długie, ale było owocne i bardzo przyjemne. Fantastyczny hotel, ogród. Eee, miejsce kompletnie jakby nie w Phnom Penh. Mimo że praktycznie centrum, to cichusieńko, można spokojnie porozmawiać. Eee, wjazd nawet na ulicę, która prowadzi do samego hotelu, jest zamknięty szlabanem. Nie jest to może jakaś super bariera do, nie do przebycia, ale mimo wszystko jest, jest normalnie policja, która pilnuje, żeby nie po, postronne osoby tutaj się nie dostały. Ja teraz jadę odebrać mięso i lecę do shop house'u. Juny jest niesamowita. E, zobaczyła rany na moim palcu <laughs> na stopie i nauczyła się, że jak coś boli, to, <laughs> to się plaster przykleja. I ponieważ żadnego plastra innego nie znalazła, to <laughs> wzięła mamy lustro, które ma takie taśmy dwustronnie klejące i przyłożyła mi, <laughs> przyłożyła mi do palucha. Nie mogę, skąd to dziecko bierze pomysły? No i proszę bardzo, jak kolejny dzień nas wita. Nie są to może bardzo obfite opady, ale to może dlatego, że może dlatego, że nie będą obfite, a może dlatego, że dopiero zaczyna się. Niemniej deszcz o tej porze, porę suchą, no, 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 nieładnie. A tam już maszyna czatuje, czyli będą znowu tiry dzisiaj. Betoniary. Ale para idzie. Tharong robi steam egg. O! Steam egg, czyli jajko na parze. W związku z tym zaparowało ekran. Uh, maybe it's like the uh, like what? Like scrambled egg can you put in there? Or?
Um, scrambled egg with water.
Robimy tak, jakbyśmy mieszamy jajko, bełtamy jajko jak do ym, jajecznicy, dodajemy wodę, a potem stawiamy do garnka w wodzie i gotujemy na parze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Nie jadłem czegoś takiego jeszcze. Wygląda nieźle. Tharong przygotowuje sobie jajko na parze dla siebie i dla Junku. Uczesałabyś się, Junku. A ja mam kapustę z... czyli warzywa po prostu z boczkiem. No i tyle. Smacznie. No i pojawiło się to jajko steam, czyli na parze. Widzicie, taka galaretka. Zobaczymy. Juny, już kochanie dostaniesz. Zaraz zobaczymy, jak Tharong zacznie jeść, jak to wygląda w środku. Hmm. This is how it's supposed to be?
Hmm.
It's good? Shouldn't be a little bit longer? Nie powinno być trochę dłużej?
No.
Nie? This is like it is?
Yeah. It's like tofu.
Like tofu. Obrzydlistwo. Okej. Jakby ktoś miał ochotę, jajko na parze. Jajecznica bardziej na parze. Zapewne część z was zna tą sytuację, w której, no powiedzmy, udajemy się jako para do, no, knajpy, do, niech będzie to jakiś fast food. Składamy zamówienie. No i ja sobie zamawiam, nie wiem, zestaw burgera z frytkami. I pytam się partnerki, czy chcesz frytki? Nie. Czy na pewno nie chcesz frytek? Bo nie chcę, żebyś zjadała moje, bo ja sobie zamawiam tyle frytek, ile ja chcę zjeść. Ale ja nie chcę jeść frytek, nie chcę frytek, nie jem frytek. Na sto procent nie. Na sto procent nie. Zamawiacie, przychodzi wam zestaw, zjecie, złapiecie jedną, dwie frytki, resztę zje ona. Prawda? Taka sytuacja dość, dość częsta. Może nie jest to idealne porównanie, no niemniej. Dzisiaj schodzę zacząć robić bigos i patrzę, nie ma połowy główki kapusty. Tharong sobie ją zużyła <laughs> do swoich rzeczy. A wczoraj ją prosiłem. To jest lista z rzeczami, które ja potrzebuję, ja potrzebuję do zrobienia potraw na święta. To są rzeczy, które ja zużyję. Jeżeli coś potrzebujemy ekstra do domu, dla bieżącego użycia, to dodaj to, jakby zamów więcej. Nie, nie, nie. Ona tam wie, co potrzebujemy, ile potrzebujemy. No i dzisiaj zamiast robić teraz bigos, to idę szukać. Mam nadzieję, że obok w Lucky Markecie dostanę tą kapustę. No bo bez niej to trudno robić bigos. No ale to, to miała być taka przypowiastka sobie na wesoło. Natomiast Otwieram lodówkę i szukam grzybów, które zalałem wodą, które się miały przez całą noc nasączać. I ta esencja w tej, w tej wodzie grzybowa, która później miała iść do grzybów i grzyby nasączone dobrze wodą. Szukam, szukam, nie mogę znaleźć, więc się pytam Tharong. Przepraszam, czy widziałaś może te grzyby i tą wodę? Yy, tak mi się wydawało, że one chyba się zepsuły. Ja je wyrzuciłam. I nie wiem teraz, czy robić ten bigos dalej. Straciłem trochę wenę do niego. Spróbuję. Zalałem przed chwilą grzyby wodą. Poczekam parę godzin po prostu i tak zrobię. No trudno, będzie tak jak będzie. Dobra, to tyle. Idę szukać kapusty. Nie ma. Nie ma tutaj kapusty, więc będę musiał jechać na Russian Market. Po kapustę tylko. Miał być czasnakwas, czyli suchar codzienny. Nawet kilka osób z was wysłało mi wczoraj w komentarzach propozycje wasze. Na przykład z samogonem było dobre. Niemniej nie będzie dowcipu, ale pomyślałem, że opowiem wam taką, przy, przy, przypomnę, bo być może część z was już słyszała, anegdotę. Anegdotę yy, o bardzo znanym i lubianym przeze mnie aktorze Janie Kobuszewskim. Otóż pan Jan występował na scenie yy, z aktorką pewną. W trakcie próby zauważyła ona na jego rękawie nitkę, białą nitkę. Jako pedantka nie była w stanie wytrzymać faktu, że ta nitka tam leży. W związku z tym postanowiła ją zdjąć, oczywiście nie wychodząc z roli. No i to zrobiła. Przy następnej próbie pan Jan Kobuszewski oczywiście zadbał o to, żeby ta nitka znalazła się ponownie na rękawie. No i tak znowuż w trakcie odgrywania tej roli aktorka tam mówi: panie, już w tej chwili nie pamiętam, panie prokurencie, niteczka. I zdejmuje tą nitkę z jego rękawa. No i to już weszło jakby w tą rolę, że ona tą nitkę zdejmuje. Na premierę tegoż spektaklu pan Jan Kobuszewski postanowił zrobić żarcik sobie z aktorki i do wewnętrznej kieszeni marynarki włożył dużą szpulę białej nici, którą przeciągnął przez rękaw i położył na wierzchu. Także w trakcie próby, kiedy aktorka tradycyjnie już próbuje zdjąć niteczkę, niteczka, a niteczka się nie kończy. Próbuje ją urwać, próbuje ją przegryźć nawet. I nic. I ciągnie tą nitkę, ciągnie, ciągnie, aż w końcu w ręku ma, trzyma taką całą białą szpulę tych nici. Na co Jan Kobuszewski nachyla się nad nią i mówi: sprułaś mi gacie. Taka właśnie anegdota o panu Janu. Dobra, wystarczy. Betoniarki robią swoją robotę, czy na razie ta jedna. Ja idę Hej, Tharong mówi, że tam nie tak daleko stąd, dwie ulice stąd jest jakiś warzywniak. Gdybym spróbuję tam kupić jeszcze tą kapustę, może się uda. A jak nie, no to pani warzywko zostanie. A przy okazji, dokładnie właśnie w tamtej okolicy jest taki sklep z y, jakimś sprzętem, między innymi do GoPro, a potrzebuję kupić taką tą um, szybkę ochronną, która mi pękła i przez to rozmazuje się delikatnie obraz, szczególnie wieczorem, w związku z czym no, muszę ją wymienić, nie ma wyjścia. Także idę dwie pieczenie na jednym ogniu. Znalazłem sklep, jest, ale niestety zamknięty. Czyli prawdopodobnie pora lunchu. Poszli i tyle. Czyli czeka mnie kolejna podróż tutaj. No trudno, co zrobić? A warzyw nie ma. Na tamtej nie było ulicy, ale na równoległej już dostałem kapustę, także spoko. Wracam i zaczynam ten nieszczęsny bigos. Oj, bigos z przygodami. Okej, w końcu w kuchni, w końcu przy garze. Ehm, zalałem tutaj jeszcze dodatkowo troszeczkę wodą to i mieszam. Już w tej chwili to będzie, będzie się gotowała kapusta kiszona razem z tą y, świeżą, którą pociachałem. Około godziny. Jak się zagotuje, zmniejszę ogień do minimum i to przez jakąś godzinkę mniej więcej będzie się gotowało. Trzeba w miarę często mieszać. Um, I to zostawiam. A w międzyczasie przygotuję mięso, które później pójdzie do tego bigosu. Nowe grzyby wstawione. No nie będą miały dużo czasu, ale kilka godzin się namoczą. Także na pewno już, już powoli zaczynają mieć taką normalną, mięsistą konsystencję. Super. A i woda przejdzie troszkę też tym aromatem. No nie będzie to tak jak kilkanaście godzin, czy cała doba, ale zawsze to coś... O, już zaczęło się gotować tutaj nam w garnku. Także spokojnie. O, gorąco jak. Jak, dobra. Ja tu będę mieszał kapustę, a w międzyczasie przygotowuję mięso. Tutaj mam mięso, które będę dodawał do bigosu. Tu jest sporo wędzonego boczku, wędzona szynka, również troszkę schabu. No ale boczek dominuje. Z części odkroiłem skórkę, bo jest dość twarda, ale wrzucę ją na czas gotowania bigosu. Później ją albo wyjmę zupełnie, albo jeżeli będzie miękka, to ją jeszcze skroję i zostawię w bigosie. Sam bigos, czyli w sensie na razie kapusta. No już prawie godzinę się gotuje, więc zaraz będę dodawał zarówno mięso, jak i grzyby, jak i wodę z grzybów. No i oczywiście przyprawy. Przyprawy, czyli takie tradycyjne przyprawy. Będzie pieprz, będzie ziele angielskie, liść laurowy. Jeżeli jest możliwość, żebyście dodali na przykład jednego goździka, to warto. Ze dwa jałowce, to też super podniesie aromat. Natomiast to, co robi różnicę w tym roku w moim bigosie w stosunku do tych, co robiłem wcześniej, to jest prezent, który otrzymałem od mojego widza ze Stanów Zjednoczonych. Dziękuję raz jeszcze. Dzięki wielkie. E, śliwki suszone, które trafią oczywiście również do tego bigosu.
I lecimy z mięchem. Eee, ale bez kamery, proszę, bez kamery. Mięso do bigosu. Poszło. Opa! No i mamy wszystko. Znaczy nie wszystko jeszcze. Śliwki pójdą później, to jeszcze nie ten czas. Na razie, jak widzicie, <laughs> bigos będzie mega mięsny, mega treściwy, a oprócz tego wejdzie jeszcze dużo grzybów niedługo. Także na razie to zmieszam, zamieszam i zaraz grzyby idą do środka. Kolejnym składnikiem jest cebula. Oczywiście ja dam dużo, zaraz jeszcze tą dorzucę. Yy, dużo to znaczy dwie, dwie cebule. Dużo jak na tą ilość yy, kapusty, którą używam, ale lubię tą, yy, lubię cebulę i, i ona podsmażona da fajny bardzo efekt w połączeniu z resztą bigosu. Także podsmażę najpierw yy, ją troszkę na patelni i później dziabach do bigosu. Prosto. Cebula już się ładnie zeszkliła. W zupełności wystarczy, o, nawet się podsmaża. To już wyłączymy. No i robimy teraz siup do bigosu. Grzyby poszły już do środka. Mięso jest. Nie wiem, czy nie podjadę jeszcze do Kasi zabrać jakąś naszą kapustę kiszoną, bo będzie trochę <laughs> jej mało. A tutaj zobaczcie, jak esencjonalna, mimo to tylko parę godzin była ta woda. Ja ją będę powoli dodawał, nie dodam od razu całości. Yy, nie chcę też, żeby to się zrobiła zupa z tego. Także po troszku i w miarę tego, jak to będzie odparowywało, będziemy się dalej bawili z tą, z tym wywarem grzybowym. Raport z gotowania bigosu yy, wystarczy na ten odcinek. <clears throat> To się teraz będzie dość długo gotowało. Kilka godzin, ze trzy godziny przynajmniej. Pozwolę mu się na takim delikatnym ogniu gotować. To, co wszystko dorzuciłem. Jak widzicie, nie daję zupełnie soli. Yy, na razie nie jest potrzebne to. Myślę, że w ogóle nie będzie potrzebne. Yy, no i przy okazji, pani niesie jakiś staw na głowie. Zobaczcie, można sobie kupić jakieś gadżety. No, najważniejsze jest to, że nie używa do tego rąk zupełnie. Ręce wolne. W przeciwieństwie do mnie, ja mam obie ręce zajęte dzisiaj. Bigos to jedna sprawa, dzisiaj jeszcze sporo zakupów, sporo jeszcze innych rzeczy, ale to już yy, chyba nie będzie już w tym odcinku, tylko w następnym. Z bigosem będziemy się jeszcze widzieli na pewno, yy, między innymi jak będę dokładał suszone śliwki. A teraz wracam yy, dalej, także chodźcie. Wśród nieznośnych tych hałasów przyszedł moment, w którym będę się z wami, z wami żegnał. Yy, tutaj kończę odcinek. Raz jeszcze wielkie dzięki za to, że obejrzeliście. E, Ostatnio zauważyłem, że dość mocno spada oglądalność ostatnie kilka dni. E, Każdy kolejny odcinek bije rekordy niepopularności. No, zakładam, że zbliżające się święta pochłaniają was coraz bardziej, coraz mniej czasu na głupoty w postaci e, filmów na YouTube na przykład. Takie głupoty jak mój kanał.
I to zrozumiałe. Ja sam wiem, o ile teraz więcej czasu muszę poświęcać na kwestie związane z domowymi obowiązkami. <clears throat> Zatem trzymam za was kciuki. Niech te święta przyjdą dla was łagodnie, jak z płatka, jak yy, po maśle. Żebyście jak najmniej denerwowali się przed tymi świętami, tymi przygotowaniami i żebyście zasiadając do stołu nie siedzieli wszyscy w nerwach, a naprawdę w spokoju, radości i spełnieniu. Także spokojnie, nie macie czasu na oglądanie, rozumiem. Mam nadzieję, że do zobaczenia w takim razie po świętach, ale odcinki będą oczywiście codziennie, więc gdybyście mieli jednak ochotę zajrzeć, co tam u nas słychać, bardzo zapraszam, bo my tutaj będziemy. Do zobaczenia, cześć!